No siema, no to co? Zaczynamy tę gierę. Teraz F NAF trzy będziemy grali z moim ulubionym animatronikiem. Dobra, New Game. Jakaś tam horror atrakcja powstała, jakby nam nie wystarczył, nie wiem, F NAF jeden, co nie? Normalny dzień w pracy, tam... Mm.
Hey, glad you came back for another night.
Okej.
I promise it'll feel a lot more interesting this time.
Ja takie coś miałam, ale nie animatroniki.
We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down an enemy right now.
Yy, u siebie w pokoju.
So, uh, let me just update you real quick, and then we'll get to work.
W ogóle czuję się, jakbym była w jakiejś opuszczonej, tak totalnie opuszczonej łazience.
Like I said, track thing opened in like a week, so we had to make sure everything works and nothing catches on fire. Uh, when the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you and out the exit.
Coś sprawdzę.
Uh, yeah, you've officially become part of the attraction.
Jest tu gdzieś... O, jest. O, jest pierwsza.
Uh, you'll be starring as the security guard. So not only will you be monitoring the people on the cameras at desk, so you know, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Yeah. Ja nie wyłączam. Fajnie, że F NAF trzy praktycznie wszędzie jakoś działa w miarę spoko.
It'll make you feel really authentic, I think. Uh, now let me tell you about what's new. We found another set of drawings, which is nice, and a Foxy head, which could be authentic.
Zobaczymy niedługo w kamery, czy wszystko jest ok. O, wiatrak spoko działa. Dobra, on się tam cieszy z głowy Foxiego, że tam jest gdzieś w ścianie.
Then again, it might just be another crappy cosplay. And we found a desk fan, very old school, metal though. So watch the fingers. Uh, <laughs> uh, right now the place is basically just, you know, flashing lights and props.
Chociaż ja wam powiem, że jest nawet dosyć przerażające. Jakby na to nie zwracałam uwagi, ale jest to dosyć dobrze, fajnie skonstruowane.
Uh, I honestly thought we'd have more by now.
O, jest druga w nocy.
Uh, if we don't have something really cool by next week, I may have to send you up in a furry suit and make you walk around saying, boo.
Um, najsłodsze z tego wszystkiego i chyba wydaje się, że najnowsze chyba z jakiegoś AliExpress są tutaj te, no, figurki, nie?
<laughs> uh, but, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now.
Soczek dalej jest. Soczek nie został zmieniony przez już trzy FNAFy.
Uh, some guy who helped design one of the buildings said there was like an extra room that got boarded up or uh, something like that.
Znaczy teraz jest jakiś niebieski.
So we're gonna take a peek and see what we can find.
I co? I tyle. I co by tutaj chcielibyście więcej?
Uh, for now, just get comfortable with the new setup.
No jest sobie soczek i tyle.
Um, you can check the security cameras over to your right with the click of that blue button.
Tak naprawdę to jest mocz. Nic nie słyszeliście.
Uh, you can toggle between the hall cams and the vent cams. Uh, then over to your far left, uh, you can flip up your maintenance panel.
Trzecia w nocy. O Jezu, ale trudna ta gra.
Yeah, this is to reboot any systems that may go offline.
Jaka to jest
<laughs> Uh, and trying to make the place feel vintage we may have overdone it a bit.
kr- normalnie trudna gra, normalnie aż krew się leje. O, trzecia w nocy, co tak szybko.
Some of this equipment is barely functional.
Czekaj, bo to chyba są krótsze jakieś te noce niż tutaj u mnie.
Yeah, I wasn't joking about the fire. That's, that's, that's a real risk.
Jest... Są już dwie minuty, nie?
The most important thing you want to watch for is the ventilation.
Znaczy, no, dopiero. I jest trzecia w nocy.
Look, this place will give you the spooks, man.
Nie wiem, zobaczymy ile tutaj zajmie ta noc.
And if you let that ventilation go offline, then you'll start Some crazy stuff, man.
Chyba że jak będzie Springtrap, to może być przedłużenie.
Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Zwłaszcza jak dostanę klapę. O, czwarta. O, i do czwartej. Ja myślałam, że we FNAFie dwa najdłużej gadał. Że wiecie, bo jak była pierwsza w nocy, znaczy Jezu, jak była pierwsza noc, to tak do trzeciej, no gadał najdłużej, nie? We FNAFie, jak pamiętam tym pierwszym, to do drugiej w nocy gadał. I to było najdłużej. A potem oczywiście się, no te telefony coraz krótsze i wiadomo. No i nic. Podoba wam się taka noc, że kompletnie nic się nie dzieje? Tak, tak, podoba się. O! Piąta. I zaraz będzie ding, ding, ding. Nie wiem, czy to będą cztery minuty, czy... Ding, ding, ding. Dodajcie mi ding, ding, ding. Jakby tak było, to mi się podoba takie coś. Mi się podoba. Halo? O. Dobra, to pa. Jednak to były cztery minuty.